Hello wszystkim w kolejnym odcinku Szalonego Klauna z Koszalina. I wybieramy mapkę.
Hejo! Warehouse! Na tej nie byliśmy jeszcze.
Dobra.
I nie byliśmy, na tylu mapkach, słuchaj, nie byliśmy, że to jest jakaś masakra.
No to już się nie mogę doczekać.
Mam nadzieję, że...
<laughs> Ale my się świecimy jak żarówy.
Mhm.
<laughs>
Ale słuchajcie, ja teraz tą mapkę, no każdą praktycznie znam, bo u mnie są live'oszki z Robloxa i właśnie na tej mapce dość często sobie gramy. O, jest kopalnia. Asia, gdzie jesteś?
Uuu. Ja się na razie...
Asia, gdzie jesteś?
No ja jestem tutaj ze wszystkimi, więc podejrzewam, że i ty tutaj gdzieś się znajdujesz.
Widzę cię.
Czekam, aż reklama zniknie. Peter, gdzie ty jesteś? O nie, nie, nie jesteśmy razem.
Widzę cię. No, rozmieściło w różnych miejscach.
Oh no! Myślałam, że jak jest tutaj tylu graczy, to będziemy razem.
Widzę cię! Czekaj, chodź tu. Isi, za mną.
Gdzie? O, jesteś! Jej!
Chodź.
To idziemy razem.
Idziemy się schować.
Idziemy.
Wejdziemy sobie tutaj, tu jest miejscówka, ale widzę, że ludzie tą miejscówkę znają i to bardzo dobrze. Ale tutaj się skitramy na razie.
Czekaj, czekaj. Muszę jakoś przeskoczyć tam na drugą stronę do ciebie. Nie mogę! Muszę po desce muszę jakoś wejść.
Chodź, tutaj O, tutaj.
Okej, okej. I teraz? Przy ciebie, przy ciebie, przy ciebie. Uciekamy, uciekamy. O gad, o gad. I co, tutaj zostajemy?
No, tutaj, ale dużo osób tutaj jest.
A, nie wypychajcie mnie, proszę was. <laughs> Please, Mary. Please, ja się oświadczyłam tobie.
O, spadł na dół. Spadł na dół.
Spadł na dół?
No.
O, o.
<laughs>
O, gaś, ja się boję. O,
Morduję.
Tylko gdzie? Pytanie gdzie?
Tutaj? Ten czy tutaj wejdzie.
On tu chyba i światło widzę, światło. On chyba tu idzie.
Takie kolorowe musi być.
No właśnie, chyba wydawało mi się takie jakieś różowo-fioletowe światło. Albo nie z tamtej strony chyba jest.
Jeszcze go nie ma. Może nas nie znajdzie, może nam się poszczęści, słuchaj.
Tylko nie odpalajcie może latarek, co? Może jednak nie, bo nas jest na dole. Jest na dole i kogoś zadźgał! O nie! On do nas tu przyjdzie zaraz.
O no!
Nie!
<laughs> Nie, on tutaj nie doskoczy.
Nie! Nie! On może tędy wejść? A tu do... Nie, nie wypychajcie mnie, please!
On tu nie doskoczy.
Jezu!
Chyba że ktoś mi powie, gdzie jesteśmy.
Ja się bać.
Idzie! Idzie! Skakać!
<laughs> Okej, okej, okej.
Skakać! Chodź tędy! A!
Ja po drabinie.
Na górę, Asia!
Ja po drabinie, ja po drabinie.
Po drabinie na górę.
No, ja chcę...
Na górę, po drabinie. Wow, ile zaproszeń!
Wejdź, wejdź tam, wejdź tam, wejdź tam. Nie mogę tu wejść. Okej, mogę wejść. Szybko.
A ja nie wejdę.
O nie. Skacz, skacz, uda ci się. Co to jest za portal?
Jaki portal?
To jest jakiś portal szatana. <laughs>
Wiesz co, to jest spawn jego. On się tutaj pojawia.
A! O gosh! Mary, jesteśmy w złym miejscu chyba. Chociaż w sumie to wejdziemy jeszcze wyżej, czy tam się nie da doskoczyć? Jejku, Mary, <laughs> zaświeciłaś latarką i się przeraziłam.
Się nie da.
Nie da się.
Ale tu jesteśmy bezpieczni.
Okej, musimy wytrzymać 2 minutki.
Damy radę, słuchajcie, damy radę.
Czy on widzi to światło z latarki, czy nie?
Widzi, widzi. Ale on chyba tam szuka. Tam w kopalni.
<laughs> To dobrze. To bardzo dobrze.
A on mnie zobaczył chyba.
O, dźga kogoś. Kogoś dopadł.
Mhm.
Co to za dźwięk?
Jarvisa chyba ktoś przywołuje.
Aha.
Możliwe, że będzie można go pokonać.
O, to fajnie. O, ktoś tu idzie po drabinie.
O, gdzieś światło idzie po drabince. Chyba zaraz wejdzie.
O, klaun jest na dole. Nie wchodź, nie wchodź tu, idzie.
Jest tam. Chodzi po drabince. Teraz spadamy.
Dobrze, ty... O, god.
Szybko, Asia.
Czekaj.
Spadłaś?
Nie, nie, nie.
Gdzie? Spadnij.
Ale wydaje mi się, że on... Ja jestem tu z Mary.
O, boję się.
<laughs> On tam ugrzązł chyba.
Tak?
No coś nie może tam wskoczyć, próbuję wskoczyć. O, udało mu się, a się cofnął. No chodź, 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 klauniku.
Ja spadłem tutaj. Ja spadłem.
Chodź, chodź, chodź. Tu jesteśmy. O, cześć! <laughs> Spadł na dół. On jest na dole.
O nie, ja go widzę.
Uważaj, on jest na dole. Mary, chodź, idziemy na górę, bo ten klaun ma problem z wejściem na górę, więc...
Nie.
Najlepiej będzie, jak tam wejdziemy jakoś. Kurde, nie mogę wejść. No to jesteśmy...
Ahaha, goni mnie.
No to mamy mały problem, bo ja nie mogę dwa razy, dwa razy.
Okej, schowałem się w skale.
Okej, ja jestem na samej górze. Mary, chodź, chodź do mnie. Chodź do mnie, Mary, chodź, chodź, chodź.
U mnie na perspektywie, słuchajcie, zobaczycie, <laughs> jak kopalnia wygląda mniej więcej. Ale chyba już mnie nie złapie.
Jesteś w kopalni?
No, jestem w samej kopalni, chodzę.
Jest 25 sekund, więc podejrzewam, że już chyba nie zdąży mnie usiec. Chciałam zejść tam dalej jeszcze do kopalni, ale obawiam się, że wpadnę na niego.
A gdzie on jest?
Z 13...
On jest tam z wami?
Nie, nie ma go tutaj, więc podejrzewam, że albo idzie za tobą, albo... Jest za tobą! Peter! Peter w nogi!
<laughs> No.
Ostatnie 4 sekundy!
Udało się. Woo! Woo!
Jej!
Spadłem na niego.
<laughs> Wiktoria!
<laughs> Ale chyba mi zaliczyło, bo niby mnie zabił.
<laughs> Udało się!
Ale mnie ścigał.
Jej!
Nie wiem, czy wygrałem.
Sukces!
<laughs> Bo niby mnie zabił.
<laughs> Było piękne.
Na koniec.
Po prostu beautiful. Udało nam się.
Ja, słuchajcie, chcę mapkę Office, bo Office jest najlepsza.
No to mam nadzieję, że teraz będzie taka możliwość wyboru. Office, office. Zaraz zobaczmy, ktoś z moich znajomych tutaj jest. Poza Mary, poza Szaloną, ale Szalonej już nie ma.
Wiem. Zobacz na czat, zobacz na czat.
Pandziora.
Okej, jest Ksoneka z moich znajomych, Mary, Karola, Karo. I to są wszystkie osoby z moich znajomych.
Zobacz na czat. Jak piszą.
Okej.
Mercja pozdrowi.
O! Hej, słodziaki! <laughs> Jak pozdrawiają.
<laughs>
O kurczaczki.
O, jaka mapa, jaka mapa.
O nie, laboratorium, farma...
Laboratorium, w nim jeszcze nie byliśmy.
Laboratorium, dobrze, niech będzie. Vote, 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 vote. I kto będzie klaunem?
Oby laboratorium wyszło, bo w nim jeszcze nie byliśmy.
<laughs> Dzięki!
A,
Dzięki, Jess, że stajesz mi na głowę.
farma.
Leave me alone! O nie.
Ja morduję!
Jesteśmy znowu...
Haha!
Coś ty, serio?
Ja morduję! Oby nikt nie miał broni.
A...
Słuchajcie, macie szansę zobaczyć, jak tutaj będę <laughs> mordował.
Jesteś w tym?
Na mojej perspektywie za około 35 sekund się pojawię.
Okej.
Sisi, chcesz zostać partnerką w zbrodni?
<laughs> A co mam ci wskazywać, gdzie się każdy ukrył? I mnie oszczędzisz na koniec? To by było naprawdę evil!
Oszczędzę cię.
To byłoby złe.
Oszczędzę cię.
To byłoby bardzo złe.
No co, bylibyśmy morderczym rodzeństwem.
<laughs>
<laughs> Wskażesz mi, gdzie są <laughs> owieczki.
Tak, tak, no, no. <laughs> A potem weźmiesz mnie podstępem i mnie zadźgasz.
<laughs> Nie, gdzie tam?
No nie, nie, wcale. <laughs> Chować się!
Gdybym to nie zrobił. O matko, ale ja mam maskę okropną.
Chować się, Peter idzie! Peter idzie, przebrzydły. <laughs> O.
Hihihihi.
M.
Ej, co się stało?
O, M.
Kamera!
Co?
To była trzecia osoba i mi kamera.
What?
Nie chcę to.
O nie, Peter morduje! Chowajcie się!
Zabiłem dwie osóbki. Hi, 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 hi.
<laughs>
Co się stało?
Hej, Peter! Hej, widzisz nas? <laughs>
Tutaj kogoś widzę. Wy pewnie jesteście w stodole, co?
Nieładnie tak się śmiać, kiedy robisz komuś kuko. Nie możesz być psychopatą.
Jak to? Ale ja bardzo lubię. <laughs> 11 osób zostało.
<laughs> Nie wiesz, co mówisz. Nie wiesz, co mówisz. Ja jestem w oborze i chowam się w sianie. Nie zabijaj mnie.
Ta, jasne, kłamczysz.
<laughs> Jakbym mogła cię okłamywać? No wiesz co? My tu mamy piknik.
Kłamczysz.
Podejrzewam, że wszyscy myślą, że ich uchronię, ale nie przysięgam, że to mi się uda. <laughs> Chyba że będziecie naprawdę blisko mnie. Peter, nie będziesz nam robił krzywdy, co nie?
Tobie nie zrobię. Co to za piątka tam jest?
Ja mam tutaj taką małą grupkę przyjaciół i prosimy cię, żebyś nas nie zabijał.
Dokąd idziesz? Peter, dokąd idziesz? W nogi! Ludzie, w nogi! <laughs> W nogi!
No dlaczego nie mogę jej zabić?
Nie zabijaj moich przyjaciół! Jesteś B! Nie rób tego!
To nie są twoi przyjaciele!
Sam! <laughs> Mam to na piśmie. <gasps> Peter!
<laughs>
Nie! Peter! Nie!
Ciebie nie zabiję jeszcze.
Weź! W drugą stronę! Uciekajcie w drugą stronę! W drugą!
Chcieliście wezwać pomoc.
Nie mogę stąd wyjść. O nie! Misia, przesuń się, bo nie mogę stąd wyskoczyć. Thanks. <laughs>
Chcieliście wezwać pomoc, tak?
Nie.
Oj, si, si.
Chowaj się! Chowaj się!
Misia! Wybacz.
<laughs> Zabiłeś misia! O nie. Chowaj się! Co ty robisz? <laughs>
Jeszcze 6 osób.
Chowaj się, Alister!
Boże, ale ja mam okropną tą koszulę.
Peter, a przysięgniesz, że mnie teraz nie zabijesz, bo chciałabym ci się przyjrzeć z bliska.
Oj, nie wiem.
Nie wiesz? No to ja nie wychodzę.
<laughs> Nie, no nie zamorduję cię.
<laughs> Ja ci nie ufam, chcesz mnie zabić.
Wezwałaś serwisa.
Jeszcze <laughs> minutka została.
Oj, ja mogę zostać zabity. Chyba że ktoś będzie miał zeza i nie wceluje we mnie.
<laughs>
Gdzie jesteś?
No to mnie znajdź. To mnie znajdź.
A wiesz, gdzie ktoś jest?
Cia?
Wiesz, gdzie ktoś się schował może?
A co ty myślisz, że będę wydawać ludzi?
No dlaczego nie?
<laughs> Mordercy?
No wiesz.
No nie mogę być taka, no, przebrzydła.
No wiesz? <laughs> Na tym polegałaby nasza współpraca.
No co ty? O, cześć, cześć Peter! Cześć Peter! Nie zabijaj siostry swej, okej? Naostrzę ci nóż. I chciałam ci się przyjrzeć.
O!
Poczekaj, Peter, chciałam ci się przyjrzeć. <laughs> Jak mogłeś?
<laughs>
On ufał, że nas nie zabijesz i dlatego wyszedł. Pokaż mi swoją twarz. O, wow.
Hejo.
Wow, z bliska jesteś naprawdę brzydki.
Schowam nóż.
<laughs> Jesteś naprawdę brzydki. Nie zabijaj mnie. Okej, jest 8 sekund.
No niestety.
Spróbuj mnie zabić. Spróbuj mnie zabić.
Nie, no nie. Nie mam serca.
Spróbuj, spróbuj. 3, 2, 1.
Powiedz, gdzie jest to inny.
No dalej, goń mnie.
<laughs> Na sam koniec. Ile osób zostało?
<laughs> Dwie? Tak? Dobrze widziałam? Chyba dwie.
Dwie. Ty i ktoś tam jeszcze.
No.
<laughs> No i tym miłym akcentem zakończyłem moją rozgrywkę klaunem.
Nieźle usiekłeś. <laughs> To było fajnie.
Jeszcze ty powinnaś być.
No, jeszcze ja powinnam być klaunem, byłoby sweet.
Jeszcze ty powinnaś być.
Nie chcę nic kupować, odczepcie się. Uuu, mystery box.
Czekamy na jeszcze jedną mapkę. Ale ja chcę tak mega office. Jak nie będzie office'u, to słuchajcie, na live'oszkach będziemy grali.
Mhm.
Można wejść na te skrzynki. O, można wejść na skrzynki.
Bo akurat serwer mam tu wykupiony.
A próbowałeś kiedyś wejść na ten... A, da się tu wejść jakoś na górę? Nie. Chciałabym...
Kiedyś coś widziałem, że chodził. Po głowie można. Chodźcie tu. Chodźcie tu. Tu, tu, tu.
Czekaj. <laughs> O, udało się!
O, tu jesteśmy bezpieczni chyba.
Super! Jej, jakie fajne widoki.
Jesteśmy tu bezpieczni.
The Clown Killings 2.
O nie, zszedł.
Czy jest office?
A, zimowa.
Nie ma. Zimowa?
Zimowa.
Dobra.
Zimowa.
Głosujemy, głosujemy.
<laughs> Zimową. Proszę.
No i, no i, no i. Jej, chyba udało się.
Tak! Jest! Udało się.
Uuu.
Dobrze. Bo my chcemy, słuchajcie, wam pokazać jeszcze te zimowe mapki, jak wyglądają.
Wow.
A tutaj można się fajnie schować na tej mapce gdzieś.
Nie zwróciłam uwagi, kto jest mordercą.
Ja też. I chciałem coś kupić, ale nie zdążyłem. Na tej mapce można się fajnie skitrać na drzewach, w iglo.
Nie, nie chcę być tu.
Ale ja szukam takiej jednej miejscówki.
No, ej, Merka, wskakuj tu.
O, tutaj można się schować, w śniegu.
Gdzie w śniegu?
Tutaj, gdzie ja jestem.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś. <laughs>
Wejdź tutaj, gdzie byłaś, niżej.
A już chyba wiem, o co ci chodzi, ale ja chyba wejdę sobie na choinkę. Zaraz sprawdźmy, kto jest killerem.
Gdzie?
Emerald Rosa. Ta, co ostatnio ze mną zwycięży... Ten, przetrwała.
A.
O, idzie. No to, słuchajcie, tu się zrobiło trochę ciasno.
Ja nie wiem, czy ona stąd przypadkiem nie schodzi.
<laughs> Tu jest tło. Super! Pierwsze co i akurat na nas. Nie, nie, Klaunie, idź sobie, nie widzisz nas. Słuchajcie, bądźcie przygotowani do ucieczki. Ej, nie pchajcie mnie.
No widzę go, widzę.
<laughs> Próbuję wejść, próbuję wejść.
<laughs>
Próbuję wejść, próbuję wejść.
Uważaj.
Spadamy. Spadamy, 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 spadamy.
A wiesz, że on jest szybszy. Biegnie za wami.
Wiem. Nie!
Uciekaj.
Staram się!
Zamordował już kogoś.
Wlazłam do iglo. A to jest chyba zły Nie!
Ja wejdę na dach tego budynku.
<laughs> Zginęłam.
Złapał cię?
Tak. Od razu śmierć.
O nie. Mary się mnie trzyma dzielnie.
No! Obserwuję killera.
Szalona chyba tam biegnie. A nie jestem pewien.
Peter, Peter.
Takie podobne włoski ktoś ma.
Mam nadzieję, że cię nie znajdzie. On wlazł do jakiegoś tunelu.
Tak? Nie wiem, skąd on wychodzi z tego tunelu.
Mhm. Jest w tunelu.
Co to?
Zobaczymy, w którą stronę pójdzie.
Hej, szalona! Skoczyła mi na głowę. Dobra, mogę cię na balena wziąć. <laughs>
Uj, szuka was, szuka.
<laughs> A my sobie potańczymy.
<laughs>
A my sobie potańczymy z szaloną.
A ja na samym początku zgona zaliczyłam.
<laughs>
Widzi was!
No, biedny ty.
Widzi was! Jest za wami! Peter jest za wami.
Gdzie?
Jest za wami!
Gdzie?
Jesteście na dachu, a on jest za wami.
A no jest teraz.
Na dachu jest! W nogi! No nie. No nie, Peter, uważaj, on idzie za tobą. Szuka cię, ale nie wie...
O nie! <laughs>
Szuka cię? O nie, uciekaj, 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 Peter, uciekaj.
Nie to iglo!
<laughs>
<laughs>
No nie. Ale ci się udało. Mi się nie udało tak przecisnąć przez to iglo.
O nie!
Nie, dziecka!
<laughs> Złapał mnie!
Biedny Peter.
Ała! Jeszcze 2 minuty.
O nie. A Mary chyba też zginęła, co nie?
No.
Bo nawet nie wiem.
Nie, jeszcze nie, i tak, ginęła.
Czekaj, zobaczymy. Kto zginął? Misia szalona jeszcze żyje!
Tak się skończyły nasze ferie, słuchajcie.
A nie, w lobby! W lobby są.
Tak się skończyły nasze ferie <laughs> zimowe.
Piękna feria zimowa.
Ej, ja chciałem być tym, aż Jarvisem.
O, czyli tak, szalona, ja, ty, Mary, jakiś gość.
Nie udało się.
Zginęliśmy.
Niestety.
To jest nie fair. Dlaczego przyszło nam zginąć? Ty, pak sieka. Okej.
Ja się śmieję.
Tym razem Jess poszła pod nóż.
<laughs> Wszyscy idą pod nóż.
Jeszcze minuta. Ciekawe, czy uda mu się wszystkich zamordować. Nie, wszystkich chyba nie. Wątpię.
Zobaczymy, zobaczymy.
Aż tak dobra nie jest, co? Aha, chodzi po choinkach, rozgląda się, szuka, szuka.
Szuka, szuka.
Ktoś tam jest na górze? Nie, to po co próbuję wejść tam wysoko?
Nie wiem.
O, tutaj jest jakieś... O nie, znalazł! Uciekaj! Uciekaj, Blondi, uciekaj!
No i pod ostrza.
Prosto pod nóż.
O, ktoś tam był, widziałem.
No, goni, goni, może jeszcze uda mu się zabić. Chce skoczyć na głowę chyba tej osobie, no.
No jest tam. Zaraz zeskoczę.
Nie, uciekaj!
Wow. Ale było...
Ale... O nie, teraz ją dźgnie.
O, no.
Wiedziałam. <laughs> No jak u mnie też zawisła i później takie cząstki się rozpadły.
Ale zapisał mnie.
5 sekund. O nie! Na ostatnie 3 sekundy.
No, kogoś. Dwie skakały.
Jedna osoba została.
A.
Nie, czy dwie osoby chyba przeżyły.
O.
Jedna albo dwie.
Skakały.
Kurczę! Było dobre. Ale ja zginęłam na samym początku, to co to za zabawa? <laughs>
My sobie z szaloną tańczyliśmy. <laughs>
Ale było subcio. Było bosko.
Mhm. To co?
Uwielbiam, uwielbiam tę mapkę, tak.
Także kochani, jeżeli odcineczek wam się spodobał, zarówno u mnie, jak i u Sisi, to zostawcie łapkę w górę. Zapraszamy na nasze social media i wyczekujcie live'oszków z Robloxa w moim wykonaniu.
Będzie nam bardzo miło. Tak jest. Peter uwielbia grać w Robloxa.
Asia też musisz w końcu wbić i pograć z nami tutaj.
Wiem, wiem, tak. I know, I know. Na pewno zagram. Dziękujemy za uwagę i do następnego razu.
Nie.
Z klaunem z Koszalina.
Bajo!
<laughs> Pa, pa.